No dzień dobry, widziałam, że tym razem nie rozdaliśmy tyle freebetów co wcześniej. Co to się podziało? Gdzie są nasi typerzy? Dzisiaj mamy dla Was Premier League, Ekstraklasę, Bundesligę, La Ligę i nawet Ligę Francuską. Na pierwszy ogień bierzemy spotkanie w angielskiej Premier League, a dokładniej w Londynie, gdzie Brentford zagra z Aston Villą. Gospodarze tego meczu ostatnimi czasy kompletnie zgubili formę i pomysł na grę, efektem czego nie mają już co marzyć o awansie do europejskich pucharów. Zdecydowanie mniej skutecznie jest Ivan Toney, defensywa popełnia więcej prostych błędów, a rezultatem takiego stanu rzeczy jest seria 5 kolejnych gier bez zwycięstwa w Premier League. O ile porażka z Manchesterem United czy Newcastle jest jeszcze zrozumiała, o tyle kiepski występ w ostatniej kolejce i klęska 0-2 przeciwko Wolves to już poważny powód do niepokoju. W zupełnie innej sytuacji znajduje się natomiast Aston Villa, która wygrywa spotkanie za spotkaniem, a na przestrzeni 8 poprzednich kolejek ligowych zgromadziła w sumie 22 punkty, potykając się tylko raz i remisując z West Hamem. Przed tygodniem zespół z Birmingham rozgromił u siebie walczącą o Ligę Mistrzów Newcastle i umocnił się na 6. pozycji w tabeli. Październikowe starcie tych ekip zakończyło się wygraną Aston Villa 4-0 i także tym razem stawiamy na remis lub zwycięstwo zespołu Matty'ego Casha. Najwyższy kurs na podwójną szansę w stronę Aston Villa wystawił Superbet i wynosi on w tej chwili 1,57. Tym razem tylko zahaczymy Ekstraklasę, ale za to możecie liczyć na pewniaka. Wszystko dlatego, że Legnica odwiedzi Raków, który nie jedzie po nic innego jak po komplet punktów. I trudno się mu dziwić, Miedź zamyka ligową tabelę, a on ją otwiera. Do tego 44 punkty różnicy to naprawdę solidna przepaść. Marek Papszun ma wizję na swoją drużynę, wizję, której od 2016 roku ufają wszyscy i jak widać nie zawodzi, ale gdyby nie wymagania i ciężka praca, to z samej wizji nic by nie wyszło. Papszuna można lubić, można nie lubić, ale każdy bez wyjątku ma do niego ogromny szacunek. Raków jest spójną całością, co widać w każdym meczu. Tam nie jest ważne, kto ile bramek strzela, każdy zawodnik ma znać swoje miejsce, ale przy tym skupiać się na współpracy, pressingu, kontakcie z pozostałymi. Wszystko ma wynikać z czegoś i ma być wcześniej naprawdę przemyślane. To jest recepta na sukces Rakowa, która prowadzi go do Mistrzostwa Polski. Dlatego nie spodziewamy się w sobotnim meczu zobaczyć niczego innego, jak wygranej gości. Mówię otwarcie, kurs nie jest atrakcyjny, ale więcej niż pewne, że w sobotę o 17:30 na stadionie imienia Orła Białego w Legnicy będzie dominował Raków. Przed nami jeden z hitów tej serii gier w Bundeslidze. Borussia w Dortmundzie podejmie Eintracht Frankfurt i oba kluby mają o co walczyć. BVB cały czas ma nadzieję, aby sięgnąć po Mistrzostwo Niemiec, a Orły pragną zameldować się w europejskich pucharach w przyszłej kampanii. Jedni i drudzy zawodzą w ostatnim czasie. W poprzedni weekend wicelider niemieckiej ekstraklasy, grając w przewadze jednego zawodnika, dwukrotnie stracił prowadzenie i tym samym podział punktów nastąpił w meczu ze Stuttgartem.
Można żałować braku zwycięstwa, ponieważ Bayern Monachium tylko zremisował swoje spotkanie z Hoffenheim i przewaga Bawarczyków nad Borussią się utrzymała. Eintracht od 7 spotkań nie jest w stanie wygrać na krajowym podwórku i ekipa znad Menu pogrążona jest w sporym kryzysie. Stawiamy tutaj na dwa trafienia faworytów. BVB na Signal Iduna Park notuje serię 9 rywalizacji z rzędu z minimum 2 golami. Wierzymy, że niepowodzenie w Stuttgarcie pozytywnie wpłynie na podopiecznych Edina Terzicia. A teraz słońce, plaża i Barcelona podejmująca u siebie Atletico Madryt w ramach 30. kolejki La Liga. Barca nie może się ostatnio przełamać zdobyć gola. O ile problemy z pokonaniem defensywy Realu Madryt można zrozumieć, tak mecze z Gironą i Getafe zakończone bezbramkowymi remisami mogą dać do myślenia. W tym samym czasie Atletico zgarnęło komplet punktów z Vallecano i Almerią, co daje mu bilans 5 ostatnich meczów bez porażki. Co prawda ekipę dzieli 13 punktów różnicy i Barca jest faworytem bukmacherów, ale my nie mamy stuprocentowej pewności, że ekipa Xaviego wyjdzie po niedzielnym meczu bez szwanku. Tym bardziej, że Robert Lewandowski też od dłuższego czasu nie wnosi zbyt wiele drużynie. Zdaję sobie sprawę, że przed gospodarzami prosta droga do Mistrzostwa Hiszpanii i na 9 kolejek przed końcem mają 11 punktów przewagi nad Realem Madryt, ale mimo to postawimy w tym spotkaniu na liczbę bramek. Konkretnie typujemy, że w meczu padnie poniżej 2,5 bramki, co zresztą zobaczyliśmy też w ostatnim bezpośrednim pojedynku obu drużyn. Spokojnie, nie zapomnieliśmy o konkursie dla Was. Dzisiaj sponsorem freebetów jest bukmacher Fortuna i zasady są te same co zwykle. Jeżeli chcesz zgarnąć 10 zł freebetu, to w komentarzu pod tym filmem napisz dokładny wynik meczu Barcelona-Atletico Madryt i nie zapomnij o podaniu swojego loginu. Przypominam, że komentarze bez loginów nie będą brane pod uwagę. Jak zwykle wygrywa 10 pierwszych osób, które poprawnie wytypują wynik, a na Wasze komentarze czekamy do pierwszego gwizdka, czyli do niedzieli do godziny 16:15. Ostatnio tylko dwie osoby okazały się dobrymi typerami, więc liczę, że tym razem pójdzie Wam zdecydowanie lepiej. Zerkniemy jeszcze na boiska francuskiej Ligą, a konkretnie na Roazhon Park, gdzie w niedzielę odbędzie się pojedynek Montpellier z Rennes. Ekipa gospodarzy wyraźnie odżyła, odkąd znów prowadzona jest przez swojego byłego trenera Michela Der Zakariana i znów gra piłkę odważną, a co ważne skuteczną. Montpellier jest i zostanie już w tym sezonie ligowym średniakiem, któremu nie grozi ani spadek, ani walka o europejskie puchary. Rywalem tego zespołu będzie ekipa Rennes, która o europuchary owszem walczy i aktualnie znajduje się tuż pod kreską, bo na 6. pozycji. Podopieczni trenera Bruno Genesio tracą jednak zaledwie 2 oczka do Lille, które znajduje się już w strefie premiowanej grą w rozgrywkach UEFA, więc czerwono-czarni muszą postarać się tutaj o komplet punktów. Co warto wytypować w tym meczu? My spodziewamy się fajnego, miłego dla oka i ofensywnego widowiska z bramkami po obu stronach, więc naszym typem będzie BTTS. Jedni i drudzy ostatnio takie wyniki notują regularnie. Trzymamy zatem kciuki, by podobnie było w niedzielne popołudnie. Na tym kończymy dzisiejsze typowanie, ale wydaje mi się, że dostaliście od nas kilka ciekawych opcji na weekend. Dajcie znać, co wy stawiacie, a my widzimy się już za tydzień. Pa!